Cześć, witam Was. Kolejna część moich zakupów. Tym razem są to produkty firmy Hazet. Więc zaczynajmy. dwieście dwa tysiące dziewięćset jeden G siedem. Taka nasadka na przegubie. siedem milimetrów. Fajna sprawa do śrub zacisków hamulcowych. Bardzo użyteczne narzędzie. Następna również trzy ósme cala, dziewiątka. O, taka zwykła, kupione z wyprzedaży Amazona ze zwrotów, żeby uzupełnić zestaw yy, moich nasadek trzy ósme imbusowych. Dziewiątki nie mam, nie miałem. No, jest używane głównie w zaciskach w nowszych B M W, piątkach, te, te F serie. Idźmy dalej, B M W cztery dwa dwanaście trzy. Jest to taka dziwna nasadka. Hmm, tą część wsuwam, wsuwacie w zwrotnicę, przekręcacie dziewięćdziesiąt stopni. Hmm, to rozszerza zwrotnicę, pozwala wyjąć amortyzator. Jest trzecia nasadka z tej serii. Inne, mniejsze rozmiary kończą się na jeden, dwa. Tu jest trzy. Następna nasadka jedna druga cala dwa dziewięć trzy cztery jeden. Jest to nasadka do, również do B M W, do Vanosów. Te nasadki zostają w domu. Do pracy kupiłem o, takie oto narzędzia dwa pięć dwa siedem pięć.
<clears throat> Jest to nasadka trzy ósme cala, e, imbusowa Balent. Jest to do, nasadka specjalistyczna do Audi, do misek olejowych e, w pięciocylindrowych silnikach poprzecznie umieszczonych Audi R S trzy, T T R S. Ona pozwala mm, się tam dostać bez, bez konieczności zdejmowania sanek. Następne narzędzie to bardzo mi się podoba, dwa pięć dwa osiem dziesięć. Jest to taka oto dziesiąteczka z przegubem, rączka T, równocześnie trzy ósme cala drive. Sądzę, że będzie pomocne, ułatwi nieco pracę. Następne narzędzie, takie oto szczypce osiemnaście czterdzieści siedem jedenaście. To nowsze Audi, Volkswageny, mm, do usuwania pierścieni osadczych Zegera, mm, które nie mają e, otworów. Czasami jak ten pierścień jest zapieczony, to masakra. Jest go wyjąć. Jak są mm, te wyżłobienia, gdzie zwykle były otwory te, i te szczypce normalne do pierścieni osadczych, mm, w te otwory się wkładało, to się zaciska w ten sposób. Czasem wymiana łożyska prawie zawsze jest bardziej skomplikowane wyjęcie tego nowego pierścienia niż samego łożyska. Tu jest takie, <clears throat> taka oto przedłużka, adapter. Jest to <clears throat> jedna druga cala żeński, trzy ósme męska końcówka. To jest kupione z myślą o mm, skrzyniach biegów, raczej bell housing, mm, śrubach mocujących skrzynię biegów do, do silnika. Po prostu nasadka przegubowa, zwykła nasadka, to pozwoli tam się dostać bez większych problemów. Jest to bardzo często używane narzędzie w autach tylnonapędowych lub z silnikami umieszczonymi wzdłużnie.
Następne narzędzie, tym razem nie będzie to Hazet. Teng Tools, moje pierwsze narzędzie tej firmy. Macie model. Jest to taki wkrętak czterdzieści, mój zestaw wkrętaków Torx kończy się na trzydziestce. Ten był tani. Na Amazonie wątpię, żebym używał. Po prostu czterdziestki w samochodach są dość zapieczone, ciężko będzie poluzować śrubę w taki sposób, ale jako że był tani, nie dla sprawdzenia mm, rączek do filmików porównawczych postanowiłem kupić. Zawsze będzie można użyć z, z innym wkrętakiem tutaj, żeby pomóc sobie poluzować śrubę. Postaram się zamieścić linki do wszystkich umieszczonych w tym filmiku mm, narzędzi. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!